Reporter Kicek.
Czy lubisz swój skuter, Rozi?
Tak, jasne, że lubię.
Czy wolisz nim jeździć sama, czy ze mną, Rozi?
Z tobą, Kicku.
Dobra odpowiedź.
Kicek, po co te pytania?
<clears throat> Ja piszę gazetę Życie podwórka i ty jesteś moim pierwszym tematem. Słuchaj tego. Rozi na Oliwia koło skutera. Mknie szybciej niż kiedykolwiek. Co ty myślisz, Rozi?
To bardzo ładne, Kicek, ale nie jest bardzo ekscytujące.
O, to co powiesz na to? Rozi na Oliwia koło skutera! Mknie szybciej niż kiedykolwiek!
<laughs> To brzmiało bardziej ekscytująco. Ale oliwienie skutera takie nie jest. Rozumiesz?
Tak, ale jakoś nie mam weny do pisania.
Jestem pewna, że masz. Nie znalazłeś jeszcze tematu. Wyjdź tam, powęż trochę. Napisz coś, co każdy będzie chciał przeczytać.
Masz rację, Rozi. Gdzieś tam jest idealna historia do mojej gazety i mam zamiar ją odnaleźć.
Dalej możesz też pisać o mnie.
Tak siedzi na drzewie. Nie. Trawa w sadzie potrzebuje skoszenia. Nie. Jabłuszko Bruna jest idealnie dojrzałe. Nie. A! Nie, niech się przygotuje na niespodziankę. Ha! Bruno niemile zaskoczony po tym, jak Ola zrywa jabłko z jego drzewa. O, wiele lepsze.
Na mocy czarnej magii umieszczę teraz moje nowe gniazdo na tym drzewie. Wznieś się na drzewo, gniazdo. Wznieś! Ura, ura! Och, no dalej leć, gniazdo, leć! Skakuj tam! Ura! Ech, to jest problem z gniazdami. Nie są pomocne. A to drzewo jest głupie. Ura!
Dziubek mówi, że drzewa są głupie. To jest genialna historia. Rozi ma rację. Jest tyle historii na świecie. Muszę je tylko odnaleźć.
Jesteś gotowy, Dębiak? <laughs>
O, dzień dobry.
Auć!
Dobre, Dębiak. <laughs>
Filip? Filip? Gdzie jesteś?
Filip kopie piłkę prosto w nos dębiaka. Potem śmiejąc się ucieka. O, co za świetna historia!
Dobra robota, Dębiak. To była genialna obrona. Jesteś świetnym bramkarzem.
Serio? Naprawdę tak myślisz?
Cześć, Kicku. Masz jakieś dobre historie?
Mam ich na całe wydanie gazety, Rozi.
<laughs> Widzisz? Mówiłam, że musisz trochę powęszyć. <laughs> Oj, no już, Kicek.
A.
Tylko zerknę.
<laughs> Musisz poczekać, aż gazeta będzie gotowa. Tak jak wszyscy. Do domku, Rozi.
Do domku, Kicek.
Woo!
<laughs>
<laughs>
No, pospiesz się, Kicku. Jak długo może zajmować napisanie gazety?
Skończone!
<laughs> To pokaż mi ją.
Jej!
O, no dalej, Kicku.
Najpierw musimy dostarczyć każdemu gazetę.
O, Kicek.
Czy możemy dostarczyć ją skuterem, Rozi? Tak jak prawdziwą gazetę?
<laughs> Świetny pomysł, Kicku. Zaczynajmy dostarczanie.
O? O.
<laughs> Pospiesz się, Dębiaku. Ja chcę czytać.
O, tu jest napisane, że dzióbek uważa drzewa za głupie. Co za policzek.
Jesteś pewien, że tak powiedział, Kicku? Dzióbek uwielbia drzewa, zwłaszcza gdy na nich siedzi.
Nie napisałbym tego, gdybym tego nie usłyszał.
Ale czy to nie jest opowiadanie bajek?
Nie, to fakt.
O, spójrz, wszyscy idą w naszym kierunku.
Nie wyglądają na szczęśliwych.
Hej, wszyscy niosą moją gazetę.
Czy mogę teraz zerknąć?
Proszę bardzo.
O, Kicku, coś ty narobił.
Kicek?
O-o.
Nigdy nie powiedziałem, że drzewa są głupie, tylko to drzewo, na którym magicznie chciałem umieścić moje gniazdo.
O, rozumiem.
I nie kopnąłem piłką w nos Dębiaka specjalnie i nie uciekłem. On był bramkarzem. Obronił gola.
Obroniłem, wiesz?
<laughs> Coś takiego. Powiedziałeś, że wzięłam jabłuszko Bruna, a nie wzięłaś?
Zerwała je, żeby zrobić mi niespodziankę.
O, to miłe. O, bardzo mi przykro.
Wiem, że tak jest, Kicku. Jestem pewna, że Kicek nie chciał wszystkich zasmucić. I z pewnością nie miał zamiaru opowiadać żadnych bajek.
Może gazeta to wcale nie był taki dobry pomysł.
To był dobry pomysł. Prawda, że był?
Był.
Tak, oczywiście, że był.
Świetny pomysł.
Świetny pomysł. Twoja gazeta to cudowny pomysł, Kicku. Chodzi o to, że historie muszą być bardziej zabawne <laughs> i cieszyć ludzi.
Tak, gazeta, która sprawia, że ludzie się uśmiechają. To genialny pomysł, Rosie. Chodź, Rosie, mamy do napisania gazetę.
<laughs> Jak to my? <laughs>
Ho, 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 ho.
<laughs>
Ho, ho, spójrz, jest moje duże zdjęcie.
Wybacz, że brakuje głowy. Jesteś taki duży, że zabrakło mi papieru.
Ho, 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 ho.
Hej, a tutaj jest dowcip. Co mówi pirat, kiedy kotwica spadnie mu na stopę?
Wow!
To naprawdę jest najlepsza gazeta, jaką czytałem, Kicek.
Czy możesz napisać kolejną wkrótce? Proszę, Kicek.
Dobra robota, Kicku.
Tak, wspaniały ja.
Kicek, mam dowcip.
O, słucham więc.
Co mówi jajko do drugiego jajka?
Nie wiem.
<laughs> Nie pękaj. <laughs>
Ale jajka wcale nie mówią. Nie mają ust.
Cóż, może mogą słyszeć siebie ze środka skorupki.
Tak, to może działać. Okej. Co powiedziało jajko ze środka swojej skorupki, bo jajka nie mają ust, do drugiego? Nie pękaj! <laughs> Co o tym myślisz, Rozi? Rozi? Rozi!
Jak oddać zabawki, ale wciąż je mieć?
Widziałeś mój pędzel, Kicku?
Chwila, może jest gdzieś tutaj?
Ale masz tam dużo rupieci.
To nie są rupiecie, tylko moje skarby. O, co on tu robi?
Dzięki. To wszystko są skarby? Chyba przestają się tu mieścić.
O! Bilecik! O! Oj, mój hamak. Chyba mam trochę za dużo tych skarbów, co nie? Ale co ja z nimi zrobię?
Wiesz co? Wybierzemy rzeczy, których nie używasz i oddamy komuś.
Mam oddać moje rzeczy?
Tak, jako prezenty.
No, powiedzmy, że mogę spróbować. Cześć wszystkim! Mam worek pełen skarbów. Chcecie coś?
Wow! Super! Latawiec! Dzięki, Kicku! Ale z jakiej to okazji?
Kicek oddaje zabawki, którymi się już nie bawi.
Ale ty jesteś wspaniały, Kicku. <laughs> Miałaś świetny pomysł z tym oddawaniem rzeczy, Rozi. Hej, Zofio! Proszę, jojo dla ciebie.
Drogi Kicku, ależ ty jesteś hojny.
Zobaczmy, kogo jeszcze możemy obdarować.
Cudownie, co nie?
Grasz bardzo oryginalne dźwięki.
Przestańcie! Prawie mi spadło!
To kazoo jest dla ciebie bardzo ważne, prawda?
Och, tak, uwielbiam to małe cudo i świetnie gram. Słuchaj.
Haha!
Proszę, ode mnie, dla ciebie.
Uhu, dzięki, Kicku. Co się mówi, mały misiu?
Haha! Moje!
O, to znaczy dziękuję. O!
Kto chce prezent?
Jak miło was widzieć.
Kicek ma u siebie trochę za dużo zabawek.
Dlatego część z nich oddaję.
O, uwielbiam prezenty. <laughs> A co masz dla mnie? Na pewno coś gorszego niż to.
Nieprawda! Słuchaj.
O, chcesz oddać komuś swój flecik. Wspaniale. Mogę go wziąć?
No, wiesz, ja...
Nie możesz go oddać. On oddaje tylko te rzeczy, których już nie używa.
Proszę.
Weź go, dzióbku.
To chyba nie jest najlepszy pomysł, Kicku.
Super. Dzięki, Kicku. Zagram na tym jeszcze piękniej niż na kazoo.
Wszystko w porządku?
To tylko zabawka, nie? Patrz, jak dzióbek się cieszy. I teraz mogę wracać do mojego pustego hamaka.
A! Latawiec! Genialny, nie? Dostałem go od Kicka.
Pożyczysz go małemu misiowi?
Tak, tak! Jasne. A ja pożyczę sobie to.
Ładnie tu. Dużo miejsca. Wcale nie tęsknię za zabawkami. Myślisz, że dzióbkowi podoba się mój flecik?
Tęsknisz za nim, prawda?
Dziwnie się bez niego czuję. Myślisz, że dzióbek umie go czyścić?
Sam go o to zapytaj. A może już wcale nie chce na nim grać?
I wtedy mogę go odzyskać?
<laughs>
Widzieliście może dzióbka?
Nie, niestety. Wiesz, Kicku, ten latawiec jest świetny. Dzięki.
Nie ma za co. Ale ja ci dałem samolot. Latawiec był dla Filipa.
Ej, popatrzcie na to!
Wszystko poszło nie tak. Mój flecik! Dzióbku? Dzióbku!
O, Kicek! Jeszcze raz wielkie dzięki za ten flecik.
Oj, powiesz, wiem, że ci go dałem, ale to moja ulubiona zabawka.
Doskonale wiem, o co ci chodzi. Jest genialny! <laughs>
Ale odkąd ci go dałem, nie mam na czym grać swoich melodii.
O, biedny Kicek. Czekaj, weź to.
Kazu?
Tak, już nie będę go potrzebować. Mam przecież ten wspaniały flecik. Zaraz zagram coś dębiakowi. Chcesz posłuchać?
Oj.
Tu jesteś, Kicku. Co się stało?
Poprosiłem dzióbka, żeby oddał flecik.
I co on na to?
Dał mi to! W zamian! Wcale nie chcę kazu! Chcę odzyskać mój flecik!
Ale Kicku, przecież go oddałeś. On już nie jest twój. Dzióbek może go używać.
Czyli straciłem go na zawsze?
Ojej, Kicku, tak mi przykro.
Oddałem innym wszystkie moje skarby!
Ojejku, to moja wina. To ja kazałam mu oddać część zabawek. Ale wcale nie chciałam, żeby oddał to, co kocha najbardziej. Swój flecik.
Rozumiem. Dobrze mieć swoje skarby. Też mam ich tu kilka. Podobają ci się?
Są takie piękne. Nie wiedziałam, że masz ich aż tyle.
Tu mam tylko kilka. Cała reszta jest w szerokim świecie.
W szerokim świecie? Czyli tutaj?
Tak. Moje świecidełka są dla wszystkich. Można się nimi dzielić.
Dzielić? No tak. A czy możesz przechować to pudełko w szerokim świecie?
Wydaje mi się, że już wiesz, w jaki sposób można pomóc Kickowi.
Bardzo chciałbym odzyskać swój flecik, wiesz?
Ja też bym tego chciał.
Dobrze, że przynajmniej mam to.
Czy to nie należy do dzióbka? I on ci to dał, ale to jego ulubiona rzecz. Nie mogę w to uwierzyć.
To kazoo! Przestań! Nie umiesz na tym grać. W ten sposób nigdy ci się nie uda.
Ja nie umiem grać, a ty źle grasz na fleciku. Za mocno dmuchasz.
Nieprawda!
Właśnie, że tak!
Może zamienicie się instrumentami i pouczycie się wzajemnie.
Zamienić?
Zamienić? Czyli mógłbym odzyskać swój flecik? Trzeba lekko dmuchać. O tak!
Kicku, znowu masz swój flecik.
Zamieniłem się z dzióbkiem. O, co tam macie?
Poznajesz swoje stare zabawki? Szkoda nam było, że nie możesz się już nimi bawić, więc schowaliśmy je do pudełka.
I teraz wszyscy możemy się nimi bawić.
A ty będziesz miał miejsce w hamaku.
Mogę znów puszczać latawiec. O, ale to nie jest moje.
Wszyscy włożyliśmy do niego swoje zabawki, żeby się nimi dzielić. To wspólne pudełko.
O, <laughs> dzięki, Rozi! Ten pomysł ze wspólnym pudełkiem jest genialny!
Bardzo się cieszę.
Już wiem, gdzie możemy je trzymać.
No gdzie?
W twoim łóżku!
Kicku.
<laughs> Żartowałem.
Może postawmy to pudełko koło drzwi, żeby każdy mógł z niego korzystać.
Dobra myśl, Rozi. Dobra myśl.